Jak wypłacić pieniądze z jeden iks bet na konto bankowe? Oto przewodnik krok po kroku. Upewnij się, że jesteś zalogowany za pomocą telefonu komórkowego lub adresu e-mail. Następnie przejdziemy do opcji w prawym dolnym rogu, czyli menu z trzema liniami. Po prostu ją dotknij. Następnie przewiniemy w dół i po prostu znajdziemy w ustawieniach mojego konta opcję wypłaty środków. Więc po prostu dotknij. W tej chwili są to dostępne opcje. W tej chwili masz do dyspozycji opcje e-portfela, Cashmal, Skrill, Binance Pay, Easy Paisa Direct, JazzCash Direct i wiele innych. Więc jeśli nie możesz znaleźć opcji konta bankowego, to jasne, że nie ma opcji dla konta bankowego. Będziesz miał tutaj rekomendowane metody. Musisz po prostu wybrać stąd jedną z opcji, na przykład tę JazzCash Direct, i po prostu ją dotknąć. Teraz musisz tylko wpisać kwotę, potwierdzić swoje imię, nazwisko, adres e-mail i numer konta. I po prostu dotknij, aby potwierdzić, a zostaniesz przeniesiony bezpośrednio na swoje konto e-portfela. To wszystko. Dziękuję bardzo za oglądanie.